Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ringar i mam dzisiaj dla was mój kolejny komentarz do gry Call of Duty Modern Warfare trzy. Jest dzisiaj ze mną Ant'3r.
Witam, witam wszystkich.
E, dzisiaj serwuję wam mapkę z D L C drugiego, jest to mapka Lookout. E, była to próba wbicia Moaba z paczką Assault, e, niestety nie wyszło, ale wbiłem Ospreya. Wynik, jaki tutaj uzyskałem, to trzydzieści osiem do jednego. E, a więc jest to kolejny odcinek na celowniku, czyli double komentarzy. Dzisiaj z Anterem wypowiemy się na dość popularny temat, mianowicie damy wam kilka porad, jak grać lepiej. Od razu powiem, że ja z Anterem za mistrzów się nie uważamy, yy, tylko chcemy po prostu, aby gracze trochę zaczęli bardziej ogarniać i właśnie damy wam kilka cennych, mam nadzieję, porad.
Jasne, jasne.
No dobra, a więc od czego może byś zaczął, Ant'3r?
Hmm, mi się wydaje, że trzeba zacząć od sterowania. No, wydaje mi się, że dobre ustawienie klawiszy to jest też podstawa. Na przykład, hmm, już, już. Sam...
Na, znaczy, ja ci powiem, że jak y, na przykład gram y, w, e, w Modern Warfare trzy, to tam się trochę różni to sterowanie od Black Opsa.
Mhm.
Na przykład, że w Black Opsie nóż jest chyba pod V, a w M W trzy pod E, o ile się nie mylę.
No tak, no i to zależy jak to woli, tak? To też jest dobre sterowanie. Ale bardziej mi chodzi o celowanie przez przyrządy, tak? Bo jest celo...
A chodzi ci o skanowanie?
Nie, słuchaj, jest celowanie przez przyrządy, tak? I jest też przytrzymane celowanie przez przyrządy. Typu, że trzymasz klawisz, to przybliża, puszczasz, to nie przybliża, rozumiesz?
No, tak średnio.
<laughs> Chodzi o to, że mm, jeśli używasz tego przy, przycelowania przez przyrządy, gdy tylko trzymasz myszkę, jest według mnie to dużo lepiej, bo na przykład quickscope'y ze snajpy wchodzą dużo lepiej w tym momencie. I gdy do, do ciebie strzela, możesz po prostu przestać strzelać i jest, zacząć strzelać z biodra. O, może tak.
A, czyli ci chodzi o takie, mm, że tak powiem się wyrażę, że jak ktoś jest blisko, to walisz z biodra, y, a jak ktoś jest daleko, to walisz, yy, wiesz, z przybliżenia, o to ci chodzi.
Tak, tylko chodzi o to, że jak trzymasz na myszce klawisz, na prawym przycisku myszki, tak? To masz, no o to mi chodzi właśnie, bo to jest naprawdę duży błąd ludzi, którzy właśnie grają na tym stałym, że oni nie zdążą czasami kliknąć podwójnie myszki i padają, tak?
Tak. Aha, no rozumiem.
Rozumiesz?
A teraz może jeszcze powiemy o poruszaniu się na mapie, bo to jest dla mnie zdecydowanie najważniejsze.
No i właśnie.
Bo co z tego, jeśli twój przeciwnik ma M P siedem, jeżeli ty mu, ty mu zrobisz pre-, plecy?
Tak, tak. No właśnie, tak.
O, oczywiście ja ci powiem, że najlepiej yy, właśnie lubię grać w face-offa. Dlaczego? Bo tam jest mało ludzi i tam strasznie łatwo mi ich ogarnąć, co nie?
No i poza tym można się nauczyć tam dobrze grać, tak.
No i właśnie jak jest yy, tak dużo ludzi, na przykład weźmy sobie na to Grand War'a, yy, no to ja nie mogę już tak wszystkich, yy, wiesz, yy, oddzielnie tutaj rozpracowywać, gdzie tu który będzie, tylko ch-, To jest trudne po prostu i ja już nie mogę tak grać, aby y, każdego po kolei ogarnąć.
No tak, tak, tak.
A w takim face-offie dwa na dwa, trzy na trzy to mogę każdego oddzielnie sobie rozpracować i spokojnie, nawet jak on ma taką M P siedem, to ja mogę go ogarniać i robić mu cały czas plecy.
Tak, tak, ale drugą sprawą też jest radar, tak? Który trzeba naprawdę ogarniać dobrze radar, żeby wiedzieć, czy to jest wróg, czy twój przyjaciel na przykład. Żeby nie strzelać, mm, wiesz, w teammateów, tak? I nie robić sobie samemu stracha.
No, znaczy radar jest bardzo ważny i myślę, że bardzo dużo tutaj pomaga Sitrep na pro, bo jak masz Sitrepa na pro i ogarniasz minimapkę, to dzięki temu możesz e, bardzo dobrze grać, bo dzięki niej po prostu będziesz wiedział, czy to twój teammate cię straszy, czy to gdzieś w pobliżu jest wróg.
Tak, tak, tak. No właśnie, właśnie. Do tego, do tego jeszcze zgrasz sobie technikę pre-fire, gdy słyszysz kogoś przez ścianę, tak? Zaczynasz strzelać, zanim wyjdzie, to jest naprawdę kosiarka, tak? <laughs>
No, dokładnie, dokładnie. Ym, w- Dla mnie jeszcze jest bardzo ważne, aby po prostu dobrze ustawić sobie perki do broni. Nie mówię tutaj, aby ludzie cały czas latali z M P siedem albo z A C R, bo to nie w tym rzecz. Y, Ja powiedzieć, jak ja się uczyłem grać w Call of Duty, kiedy, bo ja grałem już bardzo temu w premierę.
No, dawaj.
Ja sobie wziąłem najsłabszą możliwą broń, y, u- bardzo dużo biegałem z podstawowymi klasami, y, używałem bardzo dużo M P pięć, takich bardzo, bardzo słabych broni.
Mhm.
I jak podniosłem takiego A C R-a z ziemi, to od razu robiłem dużego nawet killstreaka, bo tam trzy robiłem, cztery, a tak ogólnie to ledwo wbijałem staty na plus. Nawet tam kiedyś miałem live komentarz, co tam cały czas biegałem y, z y, C M dziewięćset jeden, a to, to jest trochę słaba broń, muszę przyznać.
Znaczy słaba ona nie jest, tak? Tylko trzeba ją ogarniać i nie walić full auto, tylko strzelać seriami. I ona wtedy jest naprawdę dobra.
Ale, no i słuchaj, i była taka sytuacja, co ja cały czas grałem i kolega mi, mi mówi, że ja cały czas gram jakimś gównem, żebym ja wypróbował jakąś mocniejszą broń i on mi polecił właśnie do tego A C R-a. Ja sobie wziąłem mm, właśnie tego A C R-a, wbiłem sobie na Grand War'a i ci, pocisnąłem staty y, trzydzieści osiem na dwa, a wcześniej to miałem problem, aby wbić w ogóle jakiś dodatni wynik, co nie?
Mhm.
I właśnie w tym jest rzecz, jak, y, i- jak ty opanujesz recoil, recoil, który jest w niektórych broniach, jak ty zaczniesz y, ogarniać z tymi słabymi broniami, to potem jak sobie weźmiesz taką mocną, to naprawdę widać bardzo, ale to bardzo dużą różnicę.
Tak, tak, tylko wiesz, Ringar, że broń nie ma też znaczenia do, do skilla, tak? Zobacz na mój kanał, ja potrafię nabić czymkolwiek, tak? Na przykład Moab. To chodzi o poziom skilla, gdy już dobrze ogarniasz każdą broń, no to będziesz ogarniał każdą broń, czy to shotgun, czy to snajperka, tak?
No.
Najwięcej tylko się uczyłem grania snajperką, żeby robić quickscope'y, naprawdę to była taka męczarnia.
A ty jak się uczyłeś właśnie robić quickscope'y?
O... No mów, mów. Wiesz co, ja uczyłem się z kolegą, który robił mi za, tak, za takiego manekina i mogę w niego strzelać i on po prostu mówi mi, kiedy robię dobrze, a kiedy robię źle.
To było na takiej zasadzie.
Bo mi, ja m- powiem ci tak, że ja na przykład z dalszej odległości to już wolę skardzić gościa, co nie?
No to wiadomo, że to no hardscope to jest przecież normalna rzecz, po to jest snajperka, tak? Żeby z niej celować. Po to ma tą lunetę zasraną, tak?
No bo ja ci powiem, że ja <laughs> kurde tych na przykład trickshotów nie umiem robić. Jak gościu jest blisko, co nie to...
Ale nie, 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 trickshoty to się robi na konsoli.
No, e, ja... Chociaż nie, są ludzie, którzy walą całkiem niezłe na P C, ale dobra.
Ale powiedz mi, czy to ci się przyda w walce normalnej, gdy grasz na przykład deathmatch. To jest naprawdę nieprzydatna rzecz.
Mm, No racja, racja, ale słuchaj. Em, to te właśnie trickshoty to mi w ogóle nie wychodzą, ja nie wiem, jak ludzie to robią i po co to robią.
No mi też nie.
I ja ci powiem, że... Zaczekaj, zgubiłem się w tym momencie. Co chciałem powiedzieć?
<laughs>
Aha, no, jak gościu jest przy mnie, to mogę mu dowalić tego quickscope'a, bo to jest tak for fun. Ale ja, ja nigdy nie próbuję ze snajperką grać jakoś na pokaz, wiesz, że tutaj trickshot albo coś. I właśnie o tym też będzie mój następny komentarz, dwadzieścia do zera ze snajpy i bardzo, ale to bardzo ostro hardziłem.
No ja też.
Ale jakby gościu był blisko mnie, to obiecuję, żebym by walnął pewnie quickscope'a.
Ale słuchaj, hardscope'y to nic złego. Dla mnie nie da się robić ciągle quickscope'ów, bo po to jest luneta, tak? A jeśli chodzi o quickscope'y, to według mnie y, dobrym perkiem, biegłością w sumie do snajperki jest stabilność.
No, racja.
To naprawdę poprawia dużo celność quickscope'u, bo celownik się po prostu mniej trzęsie, tak? Próbowałeś kiedyś robić quickscope'y ze stabilnością?
E, nie. Jak mam być szczery, ja nigdy do snajperki w M W trzy jeszcze stabilności nie mam, nie miałem odblokowanej.
Aha, no ona jest na dwudziestym ósmym poziomie.
No. Ja to ogólnie za- bardzo lubię tą snajperkę M S R i L jedenaście. To są moje mm, dwa faworyty, jeżeli chodzi właśnie o snajperki.
A jeśli chodzi o mnie, to jednak Barrett pięćdziesiąt jest najlepszą snajperką. Już nie chodzi o to, że można zrobić full auto z biodra, ale <laughs> chodzi po prostu o właśnie o to, że ma dobry damage, tak?
No, ale... A jeszcze, jeszcze jedna mała tutaj sprawa. Mieliśmy mówić, dawać porady, jak grać lepiej, a w ogóle e, na, no, z- trochę zboczyliśmy, bo zaczęliśmy na temat snajperów gadać.
Właśnie zeszliśmy z tematu troszkę.
Ale dobra. E, jak grać lepiej? Porady. E, ja też bardzo mi dużo pomagają respy. Jak się zapamięta respy, to naprawdę idzie o wiele, o wiele lepiej.
No tak, bo można po prostu nawet spawn trapy robić w tym momencie, tak? Gdy już się ogarnie.
Chociaż, wiesz co, nie... Ja trochę jestem y, przeciwnikiem spawn trapów. Znaczy takie, wiesz, nie to, że na przykład stoisz za jakimś murkiem i walisz cały czas w jedno miejsce, że gościu się respi i dostaje. Dla mnie to jest coś takiego nubskiego, ale takie, że jak na przykład ogarniasz y, dany teren y, takim spawn trapem, wie, wiesz, że biegasz dookoła tego terenu, to dla mnie spoko, gościu tak może grać.
No nie, no to nie mówię o takim czymś.
A na przykład na terminal na Grand Warze ludzie teraz robią takie spawn trapy, że wiesz, ustawiają się za taką lodówą i cały czas walą w jedno miejsce.
No to tak, mi o to też chodzi.
Dla mnie to jest trochę nubska rzecz.
Ale jeśli chodzi o terminal, ta mapa jest w ogóle nieudana i ja na przykład nie, nie dałbym żadnej rady, jak tam dobrze grać, bo ta mapa jest jak z kartonu, tam można przeskanować każdą ścianę.
No, no zgodzę się tutaj, ale wiesz co, mi, dla, mi ta mapa się podoba, jeżeli ja jestem snajperem, bo zauważyłem, że ta mapa została bardzo dobrze zrobiona pod snajperkę.
No jakbyś grał w M W dwa, no grałeś w M W dwa, no to sam wiesz, że tam wszyscy tylko grają snajperkami, tak?
No większość na pewno i, i właśnie są ci pro elo trickshooterzy.
No tak, ale zobacz też, że to wszystko jest na konsoli. Bo na konsoli też skill jest trochę na innym poziomie.
No, niestety, ale na P C mm, strasznie o wiele trudniej jest wbić e, dobre staty, dlatego właśnie takie porady się e, bardzo przydają. A więc podsumowując, zapamiętajcie respy, używajcie słabych broni, żeby potem jak weźmiecie jakąś dobrą, em, dobrze z nią grać, bo to naprawdę różnica jest ogromna. I ja dam jeszcze jedną radę, raszujcie i to mocno, bo ręka wam się wtedy wyrobi i będziecie naprawdę lepiej grali.
A ja właśnie bym spolemizował z tym raszowaniem, no ale dobra.
No dobra, dzięki za oglądanie, to by było na tyle, trzymajcie się, do usłyszenia.
<laughs>